Układ sieci zasilający odbiorców jest to układ połączonych elementów sieci. Układ powinien być tak dobrany, aby mógł sprostać wszystkim postawionym mu zadaniom. Dlatego też podstawowymi czynnikami decydującym o wyborze struktury sieci są pewność dostaw energii elektrycznej do odbiorców, minimalizacja kosztów eksploatacji, możliwość rozbudowy sieci, prostota i przejrzystość struktury, wygoda i łatwość eksploatacji, ochrona środowiska neutralnego, bezpieczeństwo eksploatacji, możliwość stosowania typowych rozwiązań projektowych i konstrukcyjnych. Każda struktura sieci zawiera układ ciągów liniowych, czyli linii energetycznych napowietrznych lub kablowych, układ stacji transformatorowo-rozdzielczych, zasilających i odbiorczych. Ze względu na sposób prowadzenia linii energetycznych pomiędzy poszczególnymi stacjami możemy wyróżnić dwie podstawowe struktury. Strukturę otwartą, w której odbiorcy są zasilani z jednego źródła, oraz strukturę zamkniętą, gdzie istnieje więcej niż jedno źródło zasilania odbiorców, także istnieje możliwość zasilania w sytuacjach awaryjnych. Struktury otwarte występują głównie na obszarach wiejskich, w połączeniu z liniami napowietrznymi. Układy zamknięte zaś można spotkać przede wszystkim na terenach miast w połączeniu z sieciami kablowymi. Wśród układów sieci o strukturze otwartej możemy wyróżnić układy promieniowe, układy magistralne. Z kolei układy sieci o strukturze zamkniętej to układy pętlowe. Proszę Państwa, tutaj widzicie Państwo taki układ promieniowy, gdzie mamy transformator zasilający średniego napięcia na napięcie niskie i następnie z jakiejś stacji rozdzielczej odchodzą linie zasilające w takim układzie promieniowym. Zalety takiego układu jest duża szybkość lokalizacji uszkodzeń, łatwość stosowania zabezpieczeń w sieci, centralizacja tych zabezpieczeń w stacji rozdzielczej, wady, wysokie nakłady materiałowe, wysoki koszt wykonania w porównaniu do pewności zasilania. Zalety układu dwupromieniowego: duża możliwość zmian konfiguracji połączeń, duża pewność zasilania, łatwość zabezpieczeń, wady, wysoki koszt budowy. Jak Państwo tutaj widzicie, układ dwupromieniowy posiada dwa transformatory zasilające średniego napięcia na napięcie niskie oraz w swoim układzie wyłączniki, które pozwalają, że odbiorcę możemy zasilić z jednego transformatora lub w wypadku jakiejś awarii z drugiego transformatora. Kolejny układ to układ magistralny. Zaletą takiego układu jest duża szybkość lokalizowania uszkodzeń, łatwość zabezpieczenia sieci, niższy koszt wykonania sieci w porównaniu do pozostałych układów, wady, niska pewność zasilania, przerwa na jednym odcinku linii eliminuje za miejscem uszkodzenia zasilanie do poszczególnych odbiorców. Wysoki koszt wykonania w porównaniu do małej pewności zasilania. Układ to jest układ pętlowy rozcięty. Zaletą takiego układu jest większa pewność zasilania w porównaniu do układu promieniowego, możliwość zasilania odbiorców z różnych kierunków w przypadku uszkodzenia danego odcinka linii, łatwość rozbudowy, łatwość identyfikacji uszkodzonego odcinka. I Państwo macie na schemacie A taki układ, gdzie mamy jedną stację transformatorową zasilającą, jeden transformator średniego napięcia na napięcie niskie. Na rysunku B mamy układ, gdzie stacja posiada dwa transformatory zasilające i sprzęgło, którym możemy ewentualnie w razie awarii rezerwować te zasilania do poszczególnych sekcji, oraz układ tutaj na schemacie C z dwiema stacjami transformatorowymi, z których zasilamy odbiorców jakby w układzie pierścieniowym.